Cześć, siemanko, witam was na moim kanale. Ja jestem Marti i to jest mój kanał MartiGramy. No i tak, w dzisiejszym odcinku będziemy robić dalej zlecenia, które mamy w naszej poczcie. I właśnie dzisiaj chyba zajmiemy się tylko zleceniami, no bo nie mamy za bardzo też funduszy, żeby wyremontować to nasze biuro. Bo jak tak, byśmy mieli trochę tych funduszy, ale mamy tam 111 tysięcy, no to tam farba kosztuje, meble kosztują, no to nie starczyłoby, a jeszcze musi coś dostać. Więc to zrobimy w innym odcinku, a dzisiaj, tak jak mówię, zajmiemy się zleceniami. Bo mam tych zleceń, no jeszcze trochę będzie przed nami, bo tutaj mamy na razie 4, ale tych zleceń dochodzi, dochodzi, dochodzi. A jeszcze mamy z HGTV zlecenia. No, więc tych zleceń, one jeszcze nam się przez długi czas nie skończą. A jak coś, jak nam się skończą, będziemy kupować domy. I tak miałam ten odcinek nagrać wczoraj, jak wy to oglądacie, no to przedwczoraj, ale nie nagrałam, ponieważ jak włączałam grę, to miałam 10, 15 FPS-ów, to było max. A jak widzicie, teraz mam 30 FPS-ów, czasem jest 28, więc dobrze, gra chodzi płynnie. Bo jak nagrywam na tych 10, gra w miarę chodziła, ale na filmiku to wyglądało to po prostu, ja mówię, jestem w jednym momencie, a stoi postać w jednym miejscu. No, więc teraz zajmiemy się zleceniem. I właśnie tak patrzyłam sobie, czy tu właśnie po tytułach kaloryfer, amarantowa odmiana, czy przygotowanie na przyjście nowego członka rodziny. I ja tak się zastanawiam, co tu wybrać? Ale jednak to mnie bardzo przekonało, więc przygotowanie na przyjście nowego członka rodziny. I w dzisiejszym odcinku będziemy robić ogólnie z podstawówki i dzisiaj nie będziemy robić z Garden Flipper ani z HGTV, bo z HGTV jeszcze nie możemy. Więc teraz zrobimy jeszcze z podstawówki kilka zleceń, tam z 3 zrobimy, żeby odblokować HGTV i w którymś odcinku po prostu będziemy robić zlecenia z Garden Flipper, a w którymś odcinku zrobimy z HGTV, a w którymś odcinku jeszcze coś innego zrobimy. Więc dzisiaj weźmiemy tutaj już koniec takich tych ogłoszeń i dzisiaj weźmiemy sobie to zlecenie. Witam, witam. Moja piękna żona nareszcie zaszła w ciążę i jesteśmy teraz zabiegani jak nigdy. Choć też bardzo szczęśliwi. Sam nie mam pojęcia, w co powinienem ręce włożyć. Jest tak dużo rzeczy, trzeba zrobić przed przyjściem na świat mojej księżniczki. Wiemy już na 100%, że to będzie dziewczynka. Kupiliśmy uroczy malusieńki domek dla naszej trójki.
Niestety, trzeba go porządnie wysprzątać i przygotować pokoik dla dziecka. Liczę na to, że uporządkowanie domku mogę powierzyć Tobie. Bardzo też proszę o przygotowanie pokoju dla dziecka. Zakupienie łóżeczka, przewijaka, może jakiejś zabawy. Zdaję się na Ciebie w tej kwestii i koniecznie pomaluj ściany w pokoju naszej księżniczki na jasny róż. Czyli z tego co wynika, odblokujemy narzędzie do malowania, bo będziemy malować ściany. Jeszcze tego nie robiliśmy w poprzednim odcinku, więc pierwszy raz Wam pokażę, jak maluje się ściany w House Flipperze. Dziękuję z góry za pomoc i pozdrawiam. Już wkrótce szczęśliwy tatuś Marek Mydełko. Dobrze, akceptujemy. O, no, troszeczkę trzeba tu wysprzątać. I ja najbardziej też lubię robić pokoje dla dziecka, no to jest takie urocze, te wszystkie różowe rzeczy i różne rzeczy, no po prostu o. To jest takie urocze. Dostałeś pędzel. Gratulacje, odblokowałeś nowe narzędzie. Tak jak mówiłam, będziemy mieć nowe narzędzie do malowania. Od tej pory będziesz mógł malować ściany pędzlem. Musisz tylko użyć tabletku, by kupić farbę. Dobra, więc tutaj też jest mnóstwo różnych farb, żeby wybrać i pomalować jakieś ściany, ale tu będziemy mieć określone, właśnie szkoda, no ale dobra. Tutaj mamy posprzątaj śmieci, wyczyść zabrudzenia. Nareszcie w tym odcinku będziemy mieć normalną szczotkę czy tam mop, bo to niby jest mop, a tamto to nawet nie wiem, czy mogłabym nazwać szczotką, a co dopiero mopem. Tamto było okropne. Dobra, tutaj. Czemu to się nie czyści? O. Dobra, korytarz wysprzątany. Dobra, to najpierw rozejrzymy się po pomieszczeniach. Tu chyba będzie właśnie pokój tego dziecka, bo widzę już po farbach, że pastelowy róż, umieść przedmiot, dobra. Zamykamy. Tutaj mamy co? Jakiś salon i kuchnię posprzątać. Zaraz posprzątamy, po prostu się najpierw rozejrzymy. Bo w poprzednim, tym pierwszym zleceniu to robiliśmy, mieliśmy tam salon, tam jakieś tam 3 pomieszczenia po prostu do ogarnięcia. Tu jest trochę ich więcej. Tu jest jakaś sypialnia rodziców, też trzeba będzie posprzątać, ok. I tu łazienka. A, myślałam, że ten domek jest większy, no ale tak, więc pokój dla dziecka chyba zostawimy na koniec tego odcinka, no bo to jest jednak takie, no urocze i fajne i to raczej na koniec. Więc zajmijmy się może kuchnią i salonem. Tu mamy tylko posprzątać śmieci, wyczyść zabrudzenia, wyczyść okno. Dobra, no to jakby sprzątamy śmieci. O, dobra. Tu jeszcze w kuchni. I wyczyść zabrudzenia. No, nie wiem, czy to powinno się <laughs> mopem czyścić blat, ale okej. Wyczyściłam? Chyba wyczyściłam. Pamiętacie w ostatnim odcinku, jak było ukryte zabrudzenie? Tak. No.
Okej, tu jeszcze aż 4 okna będziemy czyścić, bo tu pokazuje wyczyść okno. 0 na 4. O, dobra. Dzisiaj też się postaram taki bardziej krótszy filmik zrobić, taki właśnie też taki 15-20 minutowy. Okej, i wyczyścimy okno aż 4, ojej, jak dużo. Ale dobra, okna to się szybko myje w House Flipperze, no bo w życiu no to troszeczkę trzeba się namęczyć, żeby wyczyścić z jednej strony, z drugiej strony okno. A tutaj to co? Tylko z jednej strony i już jest czyste całe. No to magia. Magia House Flippera. Ale właśnie, zakupili domek i tylko mamy po prostu pokój dla dziecka urządzić. To nie będzie aż tak dużo roboty. A i możecie też mi napisać w komentarzu, czy wolicie, jak ja właśnie robię cięcia i że na przykład jak tam czyszczę zabrudzenia, okna myję, czy coś takiego, wolicie to oglądać, że patrzeć i ja coś w tym czasie mówię, czy wolicie, żebym robiła po prostu cięcia i odezwała się do was, jak już wyczyszczę. To i jeszcze tutaj. Znaczy okna to w miarę się szybko myje. Najgorsze co było, to płytkowanie. Jeszcze my tego tutaj nie mamy odblokowanego, ale jak ja gram sobie na drugim save'ie, to płytkowanie było najgorsze. To tyle czasu zajmowało, że naprawdę. Dobra, salon z kuchnią jest tutaj skończony, po prostu wyczyszczony. <clears throat> Dobra, i teraz przejdziemy do tego pomieszczenia. Ok. Tu w łazience mamy wyczyścić zabrudzenia i okno umyć. Dobra. I gdzie jeszcze jest jakieś zabrudzenie? Tu i jeszcze gdzieś jest. O tutaj. Bo w tym naszym biurze w łazience to jest gdzieś takie ukryte zabrudzenie, że ja po prostu nie wiem, gdzie ono jest. No, czy też jest takie ukryte, czy co? No i patrzcie, jeszcze gdzieś jest niby zabrudzenie. O dobra, to było to. No i w tym biurze nadal w tej łazience nie wyczyściłam zabrudzenia, bo nie wiem, gdzie ono jest. A jakby co, mam chrypę, więc jakbyście, że mam inny głos, no to tak, mam chrypę. Ale nie jestem chora, tylko po prostu nie wiem. O tak o. Gdzie? Patrzcie, te okna to jest takie, że niby jest brudne, ale tego w ogóle nie widać. Gdzieś tu jest jeszcze brud. O już? Dobra, już. Dobra, i co jeszcze zostało? Aha, tutaj jest sypialnia. Posprzątaj śmieci tak samo. Wyczyść zabrudzenia. Okej, teraz wyczyścimy zabrudzenia.
A no i tak, co chciałam powiedzieć, że teraz będzie ten odcinek z House Flippera, po nim będzie jeszcze jeden odcinek z House Flippera i wtedy pojawi się inna gra. Tak ogólnie inna niż Minecraft, Sims i House Flipper, będzie po prostu taka inna, jeden odcinek, znaczy będzie z niej więcej, ale taki jeden i potem będzie po prostu Minecraft, Sims, House Flipper, jakaś gra i tak na zmianę. O to, a ja myślę, że taka komoda jest taka poniszczona, taka brudna. I co, gdzie jeszcze jest zabrudzenie? Chyba, że łóżko trzeba posiedzieć. Nie? Znów mamy ukryte zabrudzenie. Znaczy, na minimapie mi nigdzie nie pokazuje, gdzie jest jakieś zabrudzenie. O tutaj. I jeszcze dwa okna i będziemy zajmować się tym, co jest najfajniejsze w tym odcinku, czyli pokojem dla dziecka. No, ja po prostu uwielbiam takie, to są takie wszystkie słodkie, można, bo jeśli dla chłopczyka, no to wiadomo, bo są takie stereotypy, że dla chłopczyka robi się niebieski, dla dziewczynki różowy. No i co jest? Nie, dla mnie nie ma w tym niczego. I tu będziemy robić wszystko w kolorze różowym, a różowy jest moim ulubionym kolorem. Więc no. Teraz pomyślicie, że mam jakieś 10 lat. Nie, nie mam 10 lat. Okej. Więc to też lubię różowy. I zajmujemy się tym takim jakby najfajniejszą rzeczą w tym odcinku. Chyba że jeszcze będzie jakieś kolejne zlecenie, które będzie jeszcze fajniejsze, ale wątpię w to. Więc tutaj sprzątamy śmieci i wyczyścimy zabrudzenia. Ale tym mopem to troszeczkę wolno się czyści, ale tamtą szczotką to jeszcze wolniej. O, mamy punkt umiejętności, więc bardzo fajnie. Okej. Ojeju, ile jeszcze? 48%. Dobra, to posprzątam te zabrudzenia i widzę się z wami za chwilę, bo jeszcze 50% przede mną. Dobra, więc jak wyczyściłam zabrudzenia, jakby te okna też umyłam. Bo nie chciałam tego pokazać, no bo przed chwilą widzieliście, jak ja tam myłam, wyczyściłam zabrudzenia. I kupujemy farbę pastelowy róż. Na początek pomalujemy pokój, a później postawimy meble. Mebli chyba też jeszcze nie stawialiśmy, tylko sprzątaliśmy. No to jest też coś nowego w tym odcinku. Więc tak, ja kupię dwie farby i teraz wam pokażę, jak się maluje. Mamy sprzedaż przedmiotów. Też odblokowaliśmy, ale super. To, że po prostu możemy coś sprzedać, ale nie będę czyjejś rzeczy sprzedawać, zresztą i tak pewnie nie mogę. I możemy właśnie sprzedać, więc super. Więc w którymś odcinku nam się to przyda, bo będziemy przecież nasze biuro remontować. Okej, zobaczymy, jak ten róż wygląda na tej ścianie.
Aha, dobra, bo ja mogę tylko jedną ścianę malować. Wielokrotnie mogę... Aha. Bo ja mam tak, że po prostu mam ograniczenie ile... O, dzisiaj już mi farby nie starczy. Bo mam tak, że mogę, jak już gram, to kurde, jestem nieprzyzwyczajona, że po prostu raz pomaluję. Tutaj muszę tak. I nawet mi się zatrzymuje, że już nie mogę malować w tym miejscu. I mam tak, że mogę 4 ściany naraz. A tutaj, ojeju. O, już widzicie, nie ma farby. O, dobra. Ładny, naprawdę będzie ładny ten pokoik, ale właśnie fajnie, fajnie by też było, gdyby był właśnie ten biały połączony z tym różem, no to też by fajnie wyglądało. Ale dobra, cały różowy pokój, no to też ładnie będzie. A, no tak, bo ja tutaj mam, że zadanie i kupuję z tych zadań, ale można wziąć sklep, jeśli na przykład malujemy swoje biuro, to wchodzimy w ściany, farby i mamy tutaj właśnie, mamy blady róż, tutaj mamy właśnie te róż, pastelowy róż, to są właśnie takie różne kolory, niebieski, różne właśnie. Ojej, ja to będę malować, malować. Właśnie nie wiem. Więc chyba wam tu zrobię cięcie, pomalujemy jeszcze razem tą jedną ścianę i zrobię wam cięcie, no bo to będzie nudne, jak maluję ściany. Ja jestem w ogóle nieprzyzwyczajona do tego, że tak się maluje tutaj teraz ściany, bo wtedy to 4 naraz, dobra, 3 naraz i tak już byłoby coś. I jeszcze, że można pomalować jedną ścianę kilkanaście razy. Dobra, ja już tutaj pomalowałam te dwie ściany i wam teraz zrobię cięcie, bo mam jeszcze do pomalowania tu, tu i tutaj. Więc ja to pomaluję i widzę z wami za chwilę. Okej, ja już tutaj pomalowałam wszystkie ściany. Naprawdę to bardzo uroczo wygląda i super. I musiałam właśnie zużyć 3, 2,5. No prawie pół. Dobra, więc teraz posprzedaję to. No, tutaj jest usuń i tutaj zawsze jeszcze coś tam się zwróci z tego. I mamy umieść przedmioty. Łóżeczko dziecięce. Ojo! Dobra, więc oczywiście jakie muszę zrobić? Różowe. Tak, będę robić różowe. To jest niebieskie. Okej. Niebieskie to nie dla chłopca. Tu jest jasnobrązowe, jasno-szare. Jasno-szare też jest ładne. Błękitne, pastelowe, różowy. Wszechbiały. Nie, ja wezmę ten pastelowy różowy. I biały, niebieski i też pastelowy różowy. Wezmę szufladki. No bo jak dla dziewczynki, to dla dziewczynki. I gdzie by tu postawić? Można by było tu. Tylko że to jest pastelowy róż.
Niech będzie, dobra. Tylko że tak przy grzejniku właśnie nie wiem. Nie będzie lato za gorąco. Zresztą w lato grzejników się jakby nie odkręca. A widzimy, będzie ciepło, ale nie wiem. Jak dziecko będzie już troszkę starsze, to będzie mogło dotknąć się rury. Dobra, może tu postawimy. Jak to się stawia? Chyba bez różnicy, co? Dobra, weźmy to na razie. Taki regał. Biały. Białe drewno. Ojeju, nie, to nie. Nie, dajmy białe. Żeby pokój był jasny, żeby nie było ciemno. Ok, na razie tą szafkę postawię tutaj na środku, bo zaraz będę wszystko układać. I teraz szafka z przewijakiem. Oczywiście, że wezmę różową, a jakoby inną. I tutaj postawiam koło łóżeczka dwie różowe, takie fioletowe pufy. I tutaj właśnie tak prezentuje się pokój tej dziewczynki. House Flipper mi tak zacinał, że po prostu tyle uratowało mi się z filmu. Tutaj Wam właśnie przedłużam, no bo po prostu nic już nie zostało z tego odcinka, bo tak lagowało. Tu teraz Wam nie przeczytam opisu, ale w tym zleceniu chodziło, żeby postawić kaloryfery i wchodzimy do pokoju. Tutaj pod oknem też postawiam kaloryfer, więc zaraz wam wszystko wytłumaczę. Dobra, więc tutaj zamontowałam taki zlew. Nagrywałam to, ale tak House Flipper mi zacinał, że miałam ledwo 15 FPS-ów. Musiałam poczekać bardzo długo. I taki właśnie zamontowałam, bo jeszcze myślałam, zaraz wam pokażę. O, właśnie ten zamontowałam, bo jeszcze myślałam nad tym, ale ten to byłby strasznie duży. I mamy jeszcze grzejnik łazienkowy do zamontowania. O, tutaj. O, tutaj właśnie zobaczycie, jak montuje się grzejnik łazienkowy. Bo właśnie nie wiem, tutaj zobaczę podczas montowania, jak to mocno zacinało, no bo jak było 15 FPS, to nawet gra mi smoliła, a co dopiero na filmiku. Więc zobaczę, więc tutaj Wam już teraz pokazuję, co zamontowałam. Jakby po prostu tak smoliło, że nic mi nie było widać. Więc jeszcze muszę zobaczyć podczas montowania, czy to będzie się nadawało, czy nie. I tutaj też chyba nic. No dobra, okej. Pozamykam tylko drzwi. I będziemy kończyć odcinek i zlecenie. Dobra, okej, więc zakończ zlecenie. Wykonano 100% zlecenia. Możesz ukończyć je teraz za 3190 zł. Czy na pewno chcesz je ukończyć? Ukończ. No tutaj fotografowanie mieszkania tutaj za dużo się nie zmieniło. I tutaj, o tutaj widzicie, że kaloryfer jest zamontowany. Tutaj tak samo. W ogóle nie wiem, co jest sfotografowanie tego mieszkania, ale dobra, jak już jest, to niech będzie. Nic się nie zmieniło. I tu też. <laughs> Więc nie wiem, po co to było.
Okej. I chyba będę kończyć ten odcinek, no bo już raczej kolejnego zlecenia nie będziemy robić. No. Dobra, więc tak będziemy już kończyć ten odcinek. Jeszcze tylko sprawdzę, jakie zlecenia będziemy mieli w kolejnym odcineczku. O, będziemy dobywać ściany, więc będzie też bardzo fajny odcineczek. No więc tak, więc komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie. Pa, widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa!